Hello! Godzina dziewiąta pięćdziesiąt osiem. Jedziemy do Łodzi. Co jest w Łodzi takiego, że my tam jedziemy? Raczej nic. Łódź to stolica regionu i miasto tradycyjnych tradycjach przemysłowych, miasto czterech kultur, stolica polskiego filmu. Wielokulturowość miasta widoczna jest w architekturze oraz topografii. Mm, okej. Ale my nie jedziemy zwiedzać Łódź, tylko jedziemy na setletnych, sześćsetnych, sześćset. sześćset lat Łodzi! Wszystko jest za darmo, komunikacja miejska, wszystkie koncerty. Nawet udało nam się znaleźć nocleg za darmo. Mogło być piękniej. Z tym określeniem troszeczkę bym poczekała.
Idziesz? Przejście, wiecie, stąd na koncert, wiecie o co chodzi?
Tak, zrobisz przejście. Mhm. To jak mało ta dziewczyna w tym momencie wie i to jak bardzo jest pozytywnie nastawiona.
No tak. Ale jest do pięćdziesiątki tylko, więc jedziemy zgodnie z przepisami.
Pierwszy raz.
Przecież wszyscy nas zabiją, jak my będziemy tam dwadzieścia na godzinę pod górę jechali.
Będzie dobrze.
No to jedź.
Tu masz czterdzieści.
Dobra, jest czterdzieści jest.
Zwolnij, kurwa, bo zapierdalamy.
Ta. Ta, ta, ta. Tu jest dyskoteka na desce rozdzielczej.
Czemu tu nie ma jakiegoś takiego fajnego, takiego klipa tutaj?
Nie wiem, kup sobie kurwa samochód dla influencerów może. Będziesz miała statyw wbudowany.
Jedyne pytanie, które pojawiało się w naszych głowach, to czy
Dojedziemy do tej Łodzi, czy nie?
my naprawdę byliśmy zawzięci, żeby dojechać do tej Łodzi. Na początku pierwszy mechanik, drugi mechanik, próba samemu.
Idziemy po klucz dziesiątkę.
Mak mechanik.
Ja, alles gut.
Chociaż jeżeli mechanik nie chciał tego zrobić, to nie wiem, jak chcieliśmy to samemu zrobić.
Trzeba tą lawetę wzywać czym szybciej, bo nie ma na co czekać w ogóle.
Jest kutas.
Koszty wszystkie, które nam odeszły od, wiesz, od, że festiwal darmowy, darmowy nocleg, to nagle te wszystkie koszty i tak pójdą na, la- na lawetę, kurwa.
Tak. Wró- wróciły, no.
<coughs> Mogło być piękniej.
Ale przyjemnie jest. Cieplutko.
Po tych wszystkich ekscesach z autem nie udało nam się go naprawić. Bardzo dziękuję mojej mamie, która pożyczyła nam swoje auto i z Bydgoszczy do Łodzi już jechaliśmy jej autem.
Zmiana auta. Szefowie.
Dobrze jest. W poziomie.
O Jezu, podłokietnik jest.
A, jest luksus. Kibel, złotówka.
Żebyście sobie pełni zobrazowali tę sytuację, wyjechaliśmy o dziesiątej, dojechaliśmy do Łodzi dopiero o osiemnastej, czyli z Gdańska do Łodzi jechaliśmy około ośmiu godzin. Całościowo, w całym przebiegu sytuacji. Byliśmy przemęczeni, ale szczęśliwi, bo w końcu dotarliśmy do mieszkanka, w którym mieliśmy spać przez kolejne dwie noce.
Że to jest pięćdziesiąt pięć numer.
Jak to mówią, albo nie mówią, ja tak mówię, nieszczęścia chodzą parami.
No co? Nie no, jest spoko.
Jest zajebiście, podoba mi się ten czerwony dywan na podłodze.
Przebitki, to będą przebitki.
To jest, to mnie kurwa będzie straszyło w nocy.
Ogólnie woda tam, żeby...
Zakręcamy, chcemy, żeby się stówka napełniła. No. I lekko się napełni. I zakręcamy to od razu, bo inaczej kibel cały zaleje. No dobra, rozumiem.
Rozumiesz?
Przejść.
O dziesiątej jedliśmy śniadanie, a dopiero około dziewiętnastej po dwóch i pół godzinach czekania zjedliśmy pizzę.
Chce mi się siku. To bardzo.
Czujesz się lepiej?
Generalnie czuję się, jakbym zrzucił z dobre dwa kilo.
Łódź sama w sobie naprawdę mi się podobała.
To jest prawdziwa Łódź, o!
No, a co ty myślałeś?
O! Wydało się, o co chodzi. O co chodzi?
Myślę, że Łódź absolutnie nie była przygotowana na taką ilość osób. Z drugiej strony, czemu się dziwić Łódź? Zaprosiliście kultowe zespoły, kultowych piosenkarzy, Tomasza Udelka. Myśleliście, że będzie ile? sto osób?
Ale fajny koncert, co, chłopaki?
Oj chuj. To, totalnie zajebiście leci. Ej kurwa.
Ja pierdolę!
Jest tragicznie.
Nie no, Łódź w ogóle nie była gotowa. Blonek miał już przez dwie godziny tak lać, nie?
Przejdzie bokiem, wydaje mi się, że przejdzie bokiem.
Nie przeżyłem takiego czegoś jeszcze nigdy w życiu.
Ja nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałam.
Apokalipsa to się dzieje, kurwa.
Gdyby to było kolejne nieszczęście.
Skacz, tak skacz lekko!
Been used up
Najlepsze byłoby, on tego w ogóle nie, nie zagrał, kurwa, jakby wiedział.
Zdążyliśmy na ostatnie trzydzieści sekund piosenki.
Almaty!
Chcesz nas przestraszyć, czy co?
Jakby to wygląda, jakby był nagi. Patrz. Następnego dnia przyszliśmy pod scenę główną około pięć godzin wcześniej, żeby cokolwiek mieć. My God. Żeby cokolwiek mieć z tego eventu.
Chyba nie mam już.
Kosmetyczka świetna.
Mogę wam zdradzić, że Bedoes nie był w formie. Tak jak szybko wstaliśmy następnego dnia, tak szybko wyjechaliśmy.
Dobra. Już nie wejdziemy z powrotem, jak zamknę teraz. Wszystko mamy, nie?
No chyba tak. Idziemy do domu.
Łódź nie jest fajna.
Już tutaj nie wrócę nigdy.
A ty, Tymon?
Z wodą! Zmyj go! Zmyj go!